Hello. Jajeczka, pieczywko. Pokaż, co na stole. Ulubiczki.
Oglądamy Blue, nie wiem, czy znacie, ale wszyscy oglądamy Blue. A na stole Darek zrobił piękne sałatki.
No powiedz, co tam jest.
Tofu smażone, tutaj, okej, także tak to wygląda. I widok, i piękny widok od rana. I zamknięte drzwi.
Ci otworzę, pinia. Nie, to jest, wiesz, żebyś nie uciekła ode mnie. Muszę jakoś się zabezpieczać, żebyś w nocy nie uciekła.
Wczoraj poszedłeś spać. Wczoraj poszedłeś spać, a my ten.
Ale jest lodowa to zapraszam. No. A nie, jest okej. Wiewiórom trzeba dosypać.
No, czaj.
Ale zobacz, jak pięknie śpiewają.
Ale śpiewają.
Patrz, zobacz, co kwitnie już te.
No.
A tu mróz za tydzień.
A tu mróz będzie, nie wiem, te wszystkie roślinki pięknie kwitną, a tutaj będzie mróz, nie mam pojęcia, jak to będzie. Bo podobno ma iść załamanie znowu pogody. Wiewióry od rana szaleją, słuchajcie. Ptaki. Mamy kaczory swoje, słuchajcie, prawie że własne, bo 3 kaczory nam tu takie młode pływają. No ale ten śpiew ptaków, niesamowity. Mega padało w nocy. Wczoraj było super, pogoda była po prostu miodzio, no ale chyba już nie będzie tak super. Nie masz zębów, nie masz zębów.
Pytacie, czy mała to je? Mała ma swój zestaw.
Śniadaniowe. I plus ogórki. I 5 minut później po deszczu, po gradzie. Nie ma śladu. Słuchajcie, świat jest piękny po prostu. Przyroda jest piękna. Ptaki śpiewają, <laughs> wiewiórki szaleją. I mamy takie cudne kolory. Nie wiem, czy widać tam w tle mamy taki granat. Tam chyba przeszły te chmury dalej. No niesamowita jest ta pogoda. Zawsze się ciężko vloguje, kiedy są na weekend z nami znajomi czy rodzina. Właśnie teraz była rodzina. I powiem wam, że no właśnie, ciężko wziąć tą kamerę i coś ponagrywać. Dzisiaj pogoda gorsza, chłodno jest, deszcz padał, ale nadal korzystamy. Słuchajcie, news. Te tiklesy, które niby są do wyrzucenia po pół roku, te to są akurat baby, czy te takie zielone human się <laughs> nazywają. Zmieńcie sobie w nich baterię. Podważyłam tutaj nożem, kupiliśmy baterię taką, wiecie, płaską jak do zegarka i normalnie działają, a jak skąd wiecie, że działają? Przykładacie do ucha, jest takie delikatne tykanie, jak zegareczek wychodził. Bardzo delikatnie. Także sezon na kleszcze otwarty, <laughs> niestety, bo kleszczy jest mnóstwo, słuchajcie. Wczoraj pieski łapały tyle kleszczy. Szałas masz? Mogę go nagrać? Wow, ale zimno ci, no wiem, musisz chodzić, bo jest za zimno dzisiaj. No wyjdź, myszko. A to jest Lali szałas, proszę bardzo. Ale masz gałęzie.
I ślimaka masz w szałasie, wow! Pokaż tego ślimaka, ale fajny. Przyniesiesz mu listki, żeby zjadł? Może jest głodny, wiesz? Musimy biegać, słuchaj, bo jest... O, tutaj Lala ma konika w szałasie. I tutaj zbiera... I tutaj wczoraj układałyśmy. Ty tu siedzisz, dobra. Przynieś dla tego. Przynieś ślimakowi szybko coś do jedzenia. Tutaj, słuchajcie, miejsce pod szklarnię z doprowadzoną wodą, z doprowadzonym prądem. Tutaj naprawdę chłopaki dużo posprzątali, bo no były takie rzeczy. No ale powoli, powoli się działkę posprząta. A tu słuchajcie, nasze poduchy, na których siedzimy przy ognisku. One się tak świetnie sprawdzają na dwór. Nie wiem, czy one są też, niektórzy może je do domu wykorzystują z tej skajki, ale to są fantastyczne poduchy na zewnątrz, właśnie do siedzenia wokół ogniska. Dzień dobry, panie kierowniku. A tu maszyna do cięcia. No i tak. Słuchajcie, rodzice się w tym momencie zbierają. Już się pakują, jadą do Warszawy wcześniej, bo się umówili ze znajomymi. No i my też się będziemy jakoś zbierać, bo nie ma jakiejś super pogody, ale musimy jeszcze pochować to i tamto. Wiatr wieje. I też będziemy lecieć do Warszawy. Trzeba vlogi złożyć, trzeba zaplanować film na dzisiaj, no i odpocząć, bo jutro zaczyna się długi tydzień. Bardzo, bardzo, bardzo intensywny. I znowu nas tata polał pianą. Co, rybko?
A ja się witam z wami w mojej krainie zapachowej. Chciałem wam pokazać dwa zapachy, które możecie kupić dla faceta albo dla siebie. I bardzo bym się ucieszył, jakbyście napisali w komentarzu, co wy polecacie. Ta część już jest oklepana, wiem. <laughs> Ale mam dla was trzy zapachy. Trochę okurzone, ale wiesz, to można co chwilę sprzątać. Ten też na pewno. I jeszcze jaki, który teraz często używam. Ten jest fajny. Taki ciepły, kojarzy mi się ze świętami. Ale jest nigdzie niedostępny. Ostatnio znalazłem butelkę chyba za 70 funtów na lotnisku. <laughs> Tak, tą butelkę 100 ml. Jak mi się skończy, bo tu jeszcze, zobaczcie, resztkę ma, widać to w ogóle? Resztka na samym dnie. No więc nie muszę być ostrożny, <laughs> jest bardzo drogi, ale naprawdę fajny. Ten ostatnio jakoś mniej używany, ale też połóweczka już zużyta. Te bosy czy sowarze to jakoś mniej ostatnio używam. Ale mogę wam polecić te dwa na pewno. Cieplejsze zapachy. Bardzo mi się sprawdzają. I ten używam na dzień, a ten na wieczór. Dosłownie dwa psiknięcia wystarczą. Więc bardzo wam polecam. I oczywiście czekam na wasze komentarze. Zobaczymy, co tam fajnego napiszecie. Przyjdzie mi jedna też buteleczka. Jak przyjdzie, to wam pokażę. Bo cały czas wyświetlają mi się TikToki, że ten zapach jest wow. Zobaczymy, jak przyjdzie. Zamówiłem malutką buteleczkę w zestawie z jakimś innym zapachem, bo było po prostu taniej. Więc taki szybki przegląd tego, co tutaj mam. Mam jeszcze jakieś nieodpakowane, ale muszę się tam dostać. Tu jeszcze są Karoliny. Tu jeszcze mam Tom Ford. Muszę się zabrać, żeby tutaj zrobić porządek, posortować, bo wcześniej było tak, że jedno pudełko takie było za na przykład odżywki, rzeczy do włosów, rzeczy do ciała, a teraz już się tak zapełniły one, że nie wiadomo, co w czym jest. W szufladach taki w miarę porządek jest. Niby miniaturki, a porozwalane wszystko. No dobrze, uciekam. I małe zmiany u córy w pokoju. To teraz jest biurko. Tu zostało tak, jak było. I tu są te pojemniczki na zabawki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nadia tak przestawiła. Może jest więcej miejsca po prostu do pracy. Nie ma tej komody na ciuchy. Ona teraz stoi w innym pokoju. Tej z szufladami. A mama tutaj porozwalała, bo szukała wczoraj jakiegoś kota tęczowego. Więc trzeba będzie ogarnąć. Ale fajnie, więcej miejsca jest. No i ten dywan, który tutaj widzicie, on jest chyba z Iska. Ostatnio jak sprzątałem, widzieliście w filmiku, jak sprzątałem mieszkanie, to było bardzo uwalone i nie dało się go wyprać i po prostu jak się go wyprało, to on się skurczył. A ten, dokładnie ten sam, dostaliśmy na przecenie w Isku. On był z wystawy, więc był stówkę taniej, więc bardzo fajnie.
Także maseczka zmyta, nałożyłam sobie Goddess Serum od Pariensa, to jest moje ulubione serum od nich i stosuję, mam i w łazience i mam tutaj. Na usta nałożyłam sobie Laneige tą maskę Lip Treatment Balm, żeby wiecie, żeby je nawilżyć. No i tyle, cała moja pielęgnacja. Idę się teraz ubrać w piżamę, podsuszę sobie włosy i będę się jeszcze chwilę bawiła z córą, która właśnie przyszła. Co dostałam? Co za niespodzianka, mogę pokazać widzom? Dlaczego wsadziłaś tu owsiankę? Tu jest owsianka w środku, bananowa. Dlaczego wsadziłaś tu owsiankę, rybko? Takie pomysły.
Hejo, jest późno, jest pierwsza w nocy, ale chyba się nie pożegnaliśmy na tym filmie. Jeszcze pisałem chwilę z Kasią in the garden. Więc Kasiu, jak oglądasz, pozdrawiam serdecznie. <laughs> A śmieszne jest to, że youtuberzy się nawzajem oglądają i na przykład się w ogóle nie znają, ale można złapać taki fajny, naprawdę przyjemny vibe ze sobą. No to jest takie śmieszne uczucie, naprawdę. Więc z Kasią chwilę pisałem, wiedziałem, że tam się wykluły jej pisklaki, ale dla mnie kurnik to jest już level high, tym bardziej, że trzeba kogoś mieć na miejscu, żeby ten kurnik się otwierał, zamykał, bla, bla, bla. Ale mam nadzieję, że moje pomidory się udadzą, wyrosną i we wtorek ma być szklarnia. Więc nie wiem, teraz musi ktoś tam pojechać, czy ja mam pojechać. Takie zamieszanie, w ogóle nie mam czasu na to we wtorek, mam bardzo ważne rzeczy. I no dziwny tydzień. Więc fajnie się zaczął poniedziałek, bo już jest pierwsza. Tak pozytywnie.
Powiem wam, że poboleło mi trochę gardło. O tej pogody chyba troszkę byłem za cienko ubrany na zewnątrz. Jeszcze składam kilka vlogów do przodu. Pewnie położę się o 3:00 spać, a z wami już się teraz żegnam i widzimy się w kolejnym vlogasku. Trzymajcie się. Pa, pa!